Witam Państwa na pomeczowej konferencji prasowej po meczu pomiędzy Skrą Częstochowa a Stalą Stalowa Wola i o zabranie głosu proszę trenera drużyny gości.
No cóż ja mogę powiedzieć, w tej sytuacji, w której my jesteśmy i z, z tą dyspozycją, jaką mieliśmy wcześniej, we wcześniejszych meczach, ja uważam, że dzisiaj musimy bardzo szanować dzisiejszy punkt. Zdobyliśmy jeden punkt na bardzo trudnym terenie, graliśmy bardzo mądrze, jeżeli chodzi o grę defensywną. Yy, I to, co żeśmy sobie zakładali yy, przed meczem, zrealizowaliśmy, czyli chcieliśmy zagrać dwie równe połowy. Yy, Dwie równe połowy, może nie były to piękne połowy, ale były równe i dlatego tutaj plus dla moich zawodników. Uważam, że od tego właśnie musimy zacząć, od tego, bo już pięknie w kilku meczach Stal Stalowa Wola grała i kończyło się to zawsze zwycięstwem przeciwnika, także zaczynamy może grać trochę brzydziej i bardziej skupiać się na rzeczach związanych z defensywą, a chcemy grać przez to skutecznie. Gra ofensywna na pewno z czasem nam się będzie lepiej układała. Na pewno jeżeli zawodnicy już zrozum-, zrozumieją do końca nowy system, a robią to w bardzo szybkim tempie, to do tych akcji ofensywnych przyjdziemy. Na razie skupiamy się bardzo mocno tutaj na pracy defensywnej i dzisiaj uważam ten mecz pod tym kątem na plus dla nas. Dziękuję.
Dziękuję. O zabranie głosu poproszę trenera gospodarzy.
Dzień dobry. Tak jak w poprzednim tygodniu mecz z G K S-em nam nie wyszedł, tak dzisiaj jesteśmy bardzo źli i rozczarowani wynikiem tego spotkania, bo bezwzględnie liczyliśmy na trzy punkty w tym meczu i myślę, że zrobiliśmy naprawdę bardzo wiele, żeby ten mecz wygrać, bo prowadziliśmy grę, mieliśmy bardzo wysokie posiadanie piłki, natomiast no nie to jest najistotniejsze. Najistotniejsze jest to, ile wpadnie bramek. I my dzisiaj z tych wykreowanych sytuacji nie potrafiliśmy zdobyć bramki, a sytuacje niektóre, tak jak Rafała Busiły, czy Damiana Niedojada, czy Adiego Błaszkiewicza, były sytuacjami bardzo dobrymi. Myślę, że gdybyśmy strzelili pierwsi bramkę, to ten mecz byśmy wygrali. Szkoda tych dwóch punktów, bo uważam, że dzisiaj straciliśmy. Mieliśmy przygotowany plan i konsekwentnie go realizowaliśmy. Zabrakło nam dzisiaj tak na dobrą sprawę tylko bramki. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do trenerów?
To panie Pawle, taka ironia losu, bo rzadko Skra tak ma tak duże posiadanie piłki i tak często i tak długo przebywa na połowie przeciwnika, a bramka nie pada niestety, no tak, tak to w piłce.
To prawda, no, czasem, czasem tak w piłce bywa, natomiast no, statystyka jest złudna, ponieważ no, jeżeli ktoś by zobaczył e, statystykę Instata z meczu z G K S-em, tam też mieliśmy posiadanie piłki na poziomie pięćdziesiąt osiem procent. E, teoretycznie, statystycznie wykreowanych więcej sytuacji i więcej strzałów na bramkę, a przegraliśmy mecz dwa zero i zupełnie wynik nie oddaje tego, co się działo na boisku. I dzisiaj te statystyki będą ponownie po naszej stronie jeszcze lepsze, a znowu zgubiliśmy punkty i czasami chyba wydaje mi się, że lepiej w gorszym stylu wygrać niż zgubić punkty w ten sposób.
A spytam jeszcze, Dawid Wolny już był na ławce, ale jeszcze pan nie zaryzykował go wstawienia do składu.
Dawid Wolny, Dawid Wolny tak na dobrą sprawę W treningu z drużyną jest od poniedziałku i był dzisiaj brany pod uwagę przy składzie, natomiast na pewno nie do pierwszego składu i w tym meczu jeszcze obawialiśmy się zaryzykować, żeby nie stracić Dawida na kolejne trzy tygodnie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania do trenerów? Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja dziękuję Państwu, dziękuję trenerom, a drużynie gości życzę bezpieczną drogę do domu.
Dzięki.